Dzisiaj nagrywam part dwa z, z, ze szukaniem no rzeczy do domu i ona się zgubiła nagle. Ja ci to mama. Mama. Jesteś mamy. Będzie okej, musimy tylko znaleźć piętro, bo trudno znaleźć. O, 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 jak długo już chodzisz bez mamy? Oj, nie, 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 ja chcę do pani. Musisz iść, nie, musisz iść sama. Znajdź jakiegoś innego pana jak ja. O, zgubiłaś mamę. Tak. Proszę pana, wiesz, gdzie mama tej dziewczynki? Nie. Musimy zapytać się innych klientów. Wi- Widzieliście? O mas. Ale słodko, mogę adoptować? Nie. Już znaleźć jej mamę. Tak. Gdzie twoja mama? Tutaj nie ma, byłam, sprawdzałam. Ale czekaj, już sprawdzę tylko ostatni raz. Nie ma. O. Nie mogę iść z tobą, widzisz. Oj, widzisz, to mogę. Nie ma twojej mamy tu. Gdzieś, gdzie ona? Naprawdę zgubiłaś to się. Ja też. Za dużo tutaj tych piętr. Tak. To... Wezmę, wezmę to i to. Dla mamy. Ale później musisz to przyjść. Ale ja zagubię się. Nie zgubisz. I przestań. Okej? Będzie okej, obiecuję. Musisz wziąć tylko tego, to jest włączymy tak. Um, tutaj zostawimy i przyjdziemy, okej? Dobra. Hmm. Gdzie to mam? O, tutaj weźmiemy. Znajdę jeszcze jednego i będziemy z nim szukać, okej? I on weźmie to. Tak. Ja się do mamy. Będzie okej. Chodźmy, musimy szukać tej dziewczynki mamy. Zgubiła się w sklepie. Nie wiem jak. Oj. Oj, musimy dla, nie, po niego czekać.
Jest okej, dziewczynko. Tutaj nie ma mamy. Ale no wiemy, musimy ją tutaj naprawdę znaleźć. Bo to trudno znaleźć swoją mamę. Jak nie powiedziałaś, jak wygląda, wyglądało się jak noodles, to jak makaron. Aha. Czekaj, może tutaj? Mm, to oby, oby, oby. Tak. Ech, musimy na tego trochę poczekać. Nie, nie. Nie ma twojej mamy tu normalnie. Gdzie twoja matka? Gdzie byłaś? Gdzie była? Nie wiem, nie, nigdy jej nie znajdziemy. Gdzie t... Znajdziemy ją. Obiecuję, że ją znajdziemy. Wie, że tu jest dużo miejsc. Tak, ale nie byliśmy tu. Hmm. Chodźmy na żółty. Nie pamiętam. No. Oj, naprawdę się nie możemy do tego piętra dojść. Nie możemy! Może ominęliśmy ich, bo nie szliśmy wszędzie. Tutaj musimy wszędzie sprawdzić. Oj, nigdy nie znajdziemy mamy. Obiecuję, że znajdziemy. Wiem, jak się czujesz, jak nie ma mamy. Bo ja też kiedyś tak miałam. Dobra, czekam na dziewczynę. Oj, ja się boję. Nie wiem, czy znajdziemy. Już nie mogę, nie mogę, nie mogę już, nie, nie znajdziemy, no. Nie znajdziemy wszyscy, już jej nie znajdziemy. Nie, nie, nie. Um, musimy jakoś ich znaleźć, ale pewnie ich nigdzie nie ma. Nie ma ich, ale możemy tutaj spróbować iść. Nie ma ich, nie, nie, nie ma. Nie znajdziemy. Czy masz fioletowe w oko? Mama, mama. O, moja córka. Moja Córka. Moja córka. My ją szukaliśmy i ma jeszcze wózek. Chciała jakieś rzeczy zabrać. Oj, znaleźliście ją. My, bardzo trudno było was znaleźć. Bardzo trudno. Nie mogliśmy was znaleźć. Było bardzo trudno was znaleźć. To lepiej, żeby już tak nie było. On, bo widzieliśmy jakiejś pani w fioletowych włosach chciała ją uratować. To możecie iść i szukać, ale jak nie musicie, to pa. Uspokój się, bo ja, ja bym chciała ją adoptować. To ty? Nie. Uratować. Czemu? Gdzie byłaś? Daria, chodźmy już budować. Ale do łazienki musimy przecież chodzić. Jak uciekać? Nie, widzisz, co się stało chyba. Tak. Nie. Ja nie chcę znowu. Nie będzie znowu, jak nie będziesz znowu uciekać. Obiecujemy, że będziemy cię już zawsze pilnować. Tak uciekłaś, my też szukamy.